Ranna wilczyca przyniosła swoje młode do rybaka. Wtedy rybak zrobił coś niesamowitego, a pięć minut później zaczął płakać. Enrique przechodził przez bardzo trudny okres. Stracił żonę Fernandę i dziecko, którego się spodziewali. Można sobie tylko wyobrazić, jak bardzo to bolało. Fernanda i dziecko nie przeżyli porodu, a Enrique miał złamane serce. Dom, który wcześniej był pełen śmiechu i marzeń, teraz był cichy i pusty. Enrique chodził po domu, dotykając rzeczy, które były częścią życia jego rodziny. Każde pomieszczenie, każdy kąt przypominał mu o tym, co stracił. Patrzył na kołyskę, która nigdy nie była używana, i czuł głęboki smutek. Ściany domu wydawały się pochłaniać jego ból, a cisza była ogłuszająca. Próbował znaleźć pocieszenie w czymkolwiek, ale nic nie pomagało. Wspomnienia o Fernandzie i dziecku były wszędzie, a za każdym razem, gdy zamykał oczy, tęsknota stawała się jeszcze silniejsza. Enrique zmagał się z tym, jak kontynuować życie po tak wielkiej stracie. Ból był tak intensywny, że czasami wydawało mu się, że nie będzie w stanie go przezwyciężyć. Zastanawiał się, czy pustka, którą czuł w sobie, kiedykolwiek zniknie. Walcząc z tym smutkiem, Enrique szukał sposobów na poradzenie sobie z tym, co się wydarzyło, nie wiedząc dokładnie, jak iść dalej. Dni Enrique były pełne smutku i zamieszania. Czuł się przestraszony, sfrustrowany i pełen tęsknoty, nie wiedząc, co zrobić z tymi wszystkimi uczuciami. Jedyną rzeczą, która przynosiła mu trochę ulgi, było wędkowanie, coś, co zawsze kochał. Kiedy Enrique brał swoją wędkę i szedł nad rzekę, wydawało się, że przez chwilę ból maleje. Delikatny dźwięk wody i zapach roślinności były jak mała przerwa od smutku. Siedział na brzegu rzeki, zarzucał wędkę i czekał. Wędkarstwo nie było tylko hobby dla Enrique, było sposobem na chwilową ucieczkę od bólu. Kiedy łowił ryby, jego umysł się rozpraszał i czuł się bardziej w pokoju, nawet jeśli tylko na chwilę. Smutek nadal tam był, gdy wracał do domu, ale wędkarstwo było małą przystanią, która pomagała mu stawić czoła trudnym dniom. Mimo że Enrique kochał wędkarstwo, nie mógł zapomnieć o swoim dziecku. Za każdym razem, gdy wracał do domu, przypominał sobie plany, które robił z Fernandą. Marzył, że kiedyś nauczy go wędkować, jak to sobie wyobrażała, gdy była w ciąży. Za każdym razem, gdy zarzucał wędkę do rzeki, obraz jego syna uczącego się łowić ryby z nim wydawał się tak realny. Pewnego dnia, gdy Enrique był zmęczony łowieniem ryb i postanowił wrócić do domu wcześniej, zdecydował się skrócić drogę przez las. Droga była pokryta liśćmi i suchymi gałęziami, a dźwięk ptaków i wiatru w drzewach tworzył poczucie spokoju.
Ale nagle tę ciszę przerwały ciche i pełne bólu jęki. Enrique zatrzymał się i rozejrzał, próbując zlokalizować źródło dźwięku. Podążył za dźwiękiem, aż znalazł wilczycę leżącą na ziemi, z głową opuszczoną i drżącym ciałem. Wilczyca wyglądała na cierpiącą, a jej jęki były pełne bólu. Enrique ostrożnie się zbliżył, wiedząc, że wilki mogą być nieprzewidywalne. Gdy go zobaczyła, próbowała się podnieść, ale jej ruchy były słabe i niezdarne. Spojrzała na niego z desperacją, a ból, jaki odczuwała, był nie do zniesienia. Gdy Enrique zbliżył się na tyle, by dostrzec szczegóły, wilczyca powoli się odsunęła, poruszając się z trudnością, z intensywnym spojrzeniem i zaskakującą siłą. Zaczęła dawać znaki głową, wskazując na rzekę, która była nieco dalej. Z każdym ruchem jęczała i spoglądała na wodę, jakby błagała o pomoc. Enrique, zaniepokojony i zaintrygowany, podążył za spojrzeniem wilczycy i zauważył, że coś się dzieje w rzece. Zachowanie wilczycy było tak pilne i pełne desperacji, że nie mógł go zignorować. Scena była tak nieoczekiwana, jak i niepokojąca, a Enrique poczuł głęboką potrzebę pomocy, choć nie wiedział dokładnie, co się dzieje. Z bijącym sercem i pełnym pytań umysłem Enrique postanowił zbadać, co wilczyca próbuje mu pokazać. Enrique podążył za spojrzeniem wilczycy do rzeki, gdzie zobaczył silny i burzliwy nurt. Zbliżył się do brzegu i wśród frenetycznego ruchu wód dostrzegł coś, co sprawiło, że jego serce zabiło jeszcze szybciej. Małe wilcze było uwięzione w nurcie, unoszone przez wzburzoną wodę. Obserwując, jak wilcze walczy z prądem, Enrique został sparaliżowany ze strachu. Nurt rzeki był silny i nieprzewidywalny, a on wiedział, że jeśli wejdzie do wody, ryzykuje porwanie przez prąd i możliwość utonięcia. Desperacja wilczycy obok, która jęczała i zdawała się błagać o pomoc, sprawiała, że Enrique czuł się rozdarty między strachem a potrzebą działania. Wiedział, że sytuacja jest krytyczna i że każda sekunda się liczy. Widok wilczęcia próbującego pływać w nurcie, choć z dużym trudem, był rozdzierający. Enrique chciał pomóc, ale ryzyko porwania przez wodę i śmierć było realne i niepokojące. Desperacja wilczycy i jej błagalne spojrzenie były tak intensywne, że nie można ich było zignorować. Enrique poczuł głęboką więź z sytuacją. Ból i desperacja wilczycy wydawały się odzwierciedleniem jego własnej walki z utratą rodziny. Myśl, że nie mógłby nic zrobić, by pomóc wilczęciu, była nie do zniesienia. Kiedy Enrique stał na brzegu rzeki, czując siłę prądu i myśląc o ryzyku wejścia do wody, jego umysł był pełen wątpliwości. Wiedział, że nurt jest silny i że jeśli wejdzie do rzeki, może nie zdołać wrócić. Każda sekunda, która mijała, wydawała się wiecznością, a Enrique był sparaliżowany strachem i wątpliwościami.
To w tym momencie zwątpienia zaczął wspominać Fernandę, swoją żonę. Przeżył w myślach dzień, w którym lekarze poinformowali go, że jej poród ma poważne komplikacje. Sytuacja była krytyczna, a opcje ograniczone. Mimo strachu i niepokoju Fernanda nie zawahała się. Z odwagą, którą Enrique zawsze podziwiał, poprosiła lekarzy, aby jeśli trzeba będzie wybierać, najpierw ratowali dziecko. Zrobiła to z miłością i determinacją, które pokazywały, jak bardzo zależy jej na życiu dziecka, nawet jeśli oznaczało to wielkie ryzyko dla niej samej. Wspomnienie Fernandy, okazującej tak głęboką miłość i niezłomną siłę w chwili wielkiego bólu, skłoniło Enrique do zastanowienia się nad własną sytuacją. Zdał sobie sprawę, że miłość Fernandy i jej odwaga w obliczu trudnej sytuacji były przykładem tego, co on powinien teraz zrobić. Wiedział, że tak jak Fernanda zrobiła wszystko, co mogła, aby chronić swoje dziecko, tak on również musi znaleźć odwagę, by stawić czoła wyzwaniu, które miał przed sobą. Obserwując wilczycę i jej młode, Enrique został zalany falą emocji. Scena była głęboka i poruszająca. Nawet jako dzikie zwierzę, wilczyca okazywała czystą i głęboką desperację, podobną do tej, którą widział u Fernandy, gdy złożyła swoją ostatnią prośbę. Spojrzenie wilczycy, pełne lęku i miłości do swojego młodego, było bolesnym, a jednocześnie pięknym przypomnieniem. Enrique czuł, jak łzy zaczynają mu napływać do oczu. Odwaga wilczycy i jej determinacja, by chronić swoje młode, były odzwierciedleniem bezwarunkowej miłości, jaką okazywała Fernanda. Fakt, że nawet w swoim dzikim i bolesnym stanie wilczyca błagała o bezpieczeństwo swojego młodego, przywołał wspomnienia Fernandy i poświęcenia, jakie poniosła dla swojego dziecka. Z oczami pełnymi łez i ciężkim sercem Enrique poczuł głęboką więź z wilczycą. Zdał sobie sprawę, że sytuacja, w której się znalazł, nie dotyczyła tylko uratowania młodego, ale także oddania hołdu miłości i odwadze, jaką okazywała Fernanda. Pragnienie pomocy młodemu i wilczycy stało się jeszcze silniejsze. Enrique podjął decyzję. Mimo że wiedział o ryzyku, nie mógł dłużej zwlekać. Wspomnienie Fernandy i widok desperacji wilczycy dały Enrique siłę i determinację, których potrzebował. Wstał, otarł łzy i przygotował się na zmierzenie z prądem rzeki. Zanim jednak przejdziemy dalej, nie zapomnijcie polubić filmu i zasubskrybować kanał, jeśli kochacie zwierzęta i ich wzruszające historie. Enrique zanurzył się w wodzie pełen odwagi i strachu. Nurt był silniejszy niż się spodziewał, popychając go we wszystkie strony, gdy próbował zbliżyć się do młodego.
Każdy ruch był walką, a zimna woda sprawiała, że jego ciało drżało. Walka z prądem była wyczerpująca, a Enrique dawał z siebie wszystko, aby nie dać się porwać siłom wody. Płynął z całych sił, a jego serce biło mocno, nie tylko z wysiłku fizycznego, ale także z pilnej potrzeby uratowania małego wilka. W końcu Enrique udało się dotrzeć do młodego, które było nieprzytomne i dryfowało na wodzie. Delikatnie je uchwycił, czując ciężar małego ciała i odpowiedzialność za jego ocalenie. Z młodym w ramionach Enrique zaczął płynąć z powrotem do brzegu. Każdy ruch był wyzwaniem, prąd wydawał się chcieć go z powrotem pociągnąć na środek rzeki, ale Enrique nie mógł się poddać. Myślał o wilczycy, która czekała na brzegu z nadzieją i wydawała się coraz słabsza z każdą minutą. W końcu, po wyczerpującym wysiłku, Enrique udało się dotrzeć do brzegu rzeki. Był wykończony, a jego nogi drżały, ale ulga na widok zbliżającej się wilczycy była ogromna. Wilczyca podeszła szybko, z nadzieją i ulgą w oczach. Enrique ostrożnie położył młode na ziemi, wciąż oddychające z trudem, podczas gdy wilczyca pochylała się, by dokładnie je zbadać z desperacką czułością. Enrique uklęknął na brzegu, z niepokojem obserwując młode, które leżało prawie bez życia. Zimno i strach chwili sprawiały, że każda sekunda wydawała się wiecznością. Wilczyca była przy swoim młodym, liżąc je z mieszaniną nadziei i desperacji w oczach. Atmosfera była pełna napięcia, a Enrique czuł, jak serce się ściska, modląc się, aby małe wilcze zaczęło reagować. Obserwował wysiłki wilczycy, która nadal lizała młode, jakby każdy dotyk był próbą przywrócenia mu życia. Wtedy stało się coś niesamowitego. Po długiej i pełnej agonii chwili wilcze wydało cichy oddech. Enrique zauważył, jak ciało wilka lekko się poruszyło. Oddechy młodego stały się bardziej regularne, a na twarzy zaczęła wracać kolor. To był znak życia, cud, na który Enrique i wilczyca czekali. Wilczyca ze łzami w oczach zbliżyła się do młodego. Jej lizanie stało się delikatniejsze i pełne ulgi. Przybliżyła swój pysk do młodego, patrząc na nie z głęboką czułością i nieopisaną miłością. Enrique obserwował to ze wzruszeniem, widząc, jak matka i dziecko się odnajdują. Młode zaczęło poruszać głową i powoli otwierać oczy. Chwila była pełna czystej radości i ulgi. Enrique poczuł ciepło w sercu, widząc, że mały wilk wraca do zdrowia. Wyraz wdzięczności i szczęścia wilczycy był namacalny, a Enrique wiedział, że mimo wyzwań to, co zrobił, miało znaczenie. Scena ponownego połączenia wilczycy i jej młodego była poruszająca i pełna nadziei.
Enrique obserwował z ulgą, jak wilczyca opiekuje się swoim młodym, które wreszcie zaczynało się regenerować. Młode oddychało regularnie, a energia w powietrzu była pełna cudów i nowych początków. Jednak radość została nagle przerwana. Podczas gdy wilczyca nadal lizała swoje młode, Enrique zauważył, że coś jest nie tak. Wilczyca, która wcześniej okazywała tyle determinacji i siły, zaczęła słabnąć. Jej ruchy stały się powolne, a wyraz nadziei, który wcześniej rozświetlał jej twarz, zaczął zanikać. Enrique zaniepokojony zbliżył się do wilczycy. Próbował ją dotknąć i z nią rozmawiać, ale wilczyca nie reagowała. Jej oczy były zamknięte, a ciało bardzo osłabione. Widok wilczycy, która traciła przytomność i omdlała, był dla Enrique druzgocący. Wiedział, że jest poważnie ranna i mimo jego wysiłków sytuacja stawała się coraz bardziej rozpaczliwa. Enrique zrobił wszystko, co mógł, aby pomóc. Próbował sprawdzić rany wilczycy i za pomocą kilku roślin, które znał, zrobił co mógł, aby złagodzić jej ból. Rozmawiał z wilczycą, próbując przekazać jej pocieszenie i nadzieję, ale jej odpowiedź była minimalna. Smutek z powodu widoku wilczycy, która tak dzielnie walczyła, teraz w tak trudnym stanie, był przytłaczający. Rzeczywistość, że wilczyca może nie przeżyć, była bolesna i trudna do zaakceptowania. Enrique walczył ze łzami, próbując zrobić wszystko, co w jego mocy. Wiedział, że mimo iż zrobił ogromną różnicę dla młodego, sytuacja wilczycy była krytyczna, a jej los był poza jego zasięgiem. Podczas gdy Enrique nadal starał się pomóc wilczycy, jego desperacja i bezsilność były na wierzchu. Sytuacja była krytyczna, a on wiedział, że potrzebuje profesjonalnej pomocy. Wilczyca była poważnie ranna i mimo jego wysiłków wydawało się, że nie uda mu się zrobić wystarczająco dużo samemu. Na szczęście los miał się za chwilę zmienić. Kilku wędrowców, którzy przechodzili w pobliżu, zauważyło dramatyczną scenę i natychmiast wezwali służby ratunkowe. Wiadomość o pomocy szybko dotarła do strażników leśnych, którzy byli na dyżurze, a po otrzymaniu wezwania natychmiast podjęli działania. Niedługo później Enrique usłyszał dźwięk zbliżających się pojazdów i zobaczył, jak strażnicy leśni docierają na miejsce. Byli wyposażeni w narzędzia i specjalistyczną wiedzę, aby radzić sobie w nagłych sytuacjach związanych z dzikimi zwierzętami. Na widok strażników leśnych Enrique poczuł natychmiastową ulgę, wiedząc, że pomoc wreszcie jest w drodze. Strażnicy leśni podeszli z wielką sprawnością, ostrożnie oceniając sytuację. Zbadali wilczycę i jej młode, podejmując niezbędne kroki, aby zapewnić, że oboje zostaną odpowiednio leczone.
Z umiejętnością i troską strażnicy leśni przygotowali wilczycę i jej młode do transportu. Wilczyca nadal była nieprzytomna, ale młode było przytomne i tuliło się blisko matki, szukając pocieszenia i bezpieczeństwa. Enrique obserwował z wdzięcznością, jak strażnicy leśni umieszczają wilczycę i jej młode na specjalnej noszach i przygotowują do transportu. Upewnili się, że oboje są bezpiecznie ulokowani, a z zespołem medycznym gotowym do działania ruszyli do szpitala dla dzikich zwierząt. Uczucie ulgi Enrique było namacalne. Wiedział, że wilczyca i jej młode są teraz w dobrych rękach i że otrzymają niezbędne leczenie, aby się zregenerować. Gdy pojazdy się oddalały, Enrique poczuł mieszankę smutku i nadziei. Zrobił wszystko, co mógł, a teraz ufał, że specjaliści zajmą się wilczycą i młodym. Po dniu pełnym niepokoju i niepewności Enrique w końcu znalazł moment, aby odwiedzić wilczycę i jej młodego w szpitalu dla dzikich zwierząt. Szpital był miejscem specjalizującym się w leczeniu rannych zwierząt, gdzie otrzymywały intensywną opiekę. Enrique był pełen nadziei, ale także niosła ze sobą troskę. Wchodząc do szpitala, Enrique został przyjęty przez weterynarza specjalizującego się w dzikich zwierzętach. Weterynarz wyjaśnił, że zarówno wilczyca, jak i jej młode walczą o powrót do zdrowia. Wilczyca doznała poważnych obrażeń i zmagała się z infekcją, która komplikowała jej rekonwalescencję. Młode było w lepszej kondycji, ale także potrzebowało specjalnej opieki, aby zapewnić jego zdrowie. Obok pokoju, w którym wilczyca i jej młode były leczone, Enrique zobaczył wilczycę leżącą na łóżku zabiegowym z opatrunkami i medyczną opieką wokół niej. Spojrzenie Enrique spotkało się z jej spojrzeniem, która wydawała się spokojniejsza, ale nadal słaba. Wilczyca otrzymywała leki i intensywną opiekę, aby zwalczyć infekcję i pomóc w jej rekonwalescencji. Obok niej młode znajdowało się w specjalnym inkubatorze, otrzymując ciepło i pożywienie. Wydawało się bardziej aktywne i zaczynało dochodzić do siebie po traumatycznych przeżyciach. Enrique podszedł ostrożnie i obserwował młode. Była to ulga, widząc, że reaguje dobrze na leczenie, ale Enrique wiedział, że droga do pełnego wyzdrowienia będzie jeszcze długa. Weterynarze robili co mogli, ale proces powrotu do zdrowia był powolny i pełen wyzwań. Enrique rozmawiał ze specjalistami, słuchając o postępach i trudnościach, z jakimi się borykają. Każdy dzień był walką, a walka z infekcjami i osłabieniem wymagała cierpliwości i ciągłego wysiłku. Enrique spędził trochę czasu z wilczycą i jej młodym, rozmawiając z nimi i oferując słowa otuchy. Wiedział, że choć nie mógł zrobić wiele bezpośrednio, jego obecność i wsparcie były ważne dla procesu powrotu do zdrowia.
Wizyty Enrique były przypomnieniem, że ich walka nie była prowadzona samotnie. W końcu nadszedł długo oczekiwany moment. Wilczyca i jej młode wróciły do zdrowia. Po tygodniach leczenia i intensywnej opieki byli gotowi do powrotu na wolność. Enrique, który towarzyszył im na każdym etapie powrotu do zdrowia, był obecny, aby być świadkiem uwolnienia zwierząt. Dzień był jasny i piękny, a Enrique towarzyszył zespołowi szpitala dla dzikich zwierząt, gdy przygotowywali wilczycę i jej młode do powrotu do natury. Serce Enrique było pełne sprzecznych emocji. Cieszył się, widząc, jak zwierzęta odzyskują zdrowie, ale czuł także smutek z powodu pożegnania. Więź, jaką nawiązał z wilczycą i jej młodym, była głęboka i znacząca. Profesjonaliści ze szpitala zabrali wilczycę i młode w pobliże rzeki, gdzie Enrique je znalazł. Ta sama rzeka, która była miejscem tak wielkiego bólu i trudności, teraz stała się miejscem nowego początku dla nich. Gdy drzwi skrzyni transportowej zostały otwarte, wilczyca i młode wyszły ostrożnie, ale z nową energią. Wilczyca wydawała się silniejsza, a młode skakało z entuzjazmem. Enrique obserwował, jak wilczyca i młode odkrywają otoczenie wokół rzeki. Był to moment wolności i nadziei, a Enrique nie mógł powstrzymać się od wzruszenia. Patrzył na nie z uśmiechem, obserwując, jak wilki biegają i bawią się, ciesząc się z powrotu do swojego naturalnego domu. Nie zdawali się martwić o przeszłość, ani o to, co mogło być. Po prostu żyli teraźniejszością i cieszyli się z wolności, jaką mieli. Obserwując tę scenę, Enrique zastanawiał się nad swoim własnym życiem. Podróż z wilczycą i młodym była potężnym przypomnieniem, że nawet po chwilach wielkiego smutku i straty istnieje możliwość uzdrowienia i nowych początków. Siła i wytrzymałość wilków były odzwierciedleniem tego, co on sam musiał zrobić w swoim życiu. Zamiast pogrążać się w bólu i samotności, Enrique zdał sobie sprawę, że musi iść naprzód, znaleźć nowe drogi i pozwolić sobie na ponowne życie. Ta sama rzeka, która mogła zabrać życie wilkom, teraz była sceną nowego początku dla nich. Enrique zdał sobie sprawę, że on także musi znaleźć własny sposób na pójście naprzód, na kontynuowanie życia mimo trudności i strat. Z lżejszym sercem i odnowionym duchem Enrique pożegnał się z wilkami i ruszył z powrotem do swojego życia, pewny, że podobnie jak one, on również może znaleźć nowy sens i nową nadzieję. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza z Twoją opinią na temat tej historii.